Niż biegłeś.
No ale może co mnie to obchodzi? Nie!
A, dobra.
Nie! No i it's fucking joke!
Żebyś zdechł.
Się sturlał skurwywi.
No jest, jest, jest.
Ej, czemu jest taka brzydka pogoda?
Tatan.
Nie wiem, bo tak
Ty, samolot.
Adrian, musisz zmieniać pogodę.
Ej, dawaj w ten samolot.
tu jest dużo samolotów.
Ty. Go samolot.
Gdzie oni są? Gdzie oni? Tam. Tam. Tam?
Dobra, tylko czy tutaj coś jest, Mati, jak myślisz? Jakaś...
Podsadź mnie.
Gdzie oni są?
Naprawdę? Chcemy tam wejść na górę?
Daj nóżkę.
No i tam muszą być, gdzie ten taki samolot.
A, tu jest, no.
A,
Bo nie wiem, czy to jest... A...
Uwaga, celuję w głowę.
Ale bym...
Nie da się, nie da się.
Kurwa, ale w głowę mu celowałem.
da się, patrz, Mati, ja już jestem.
Ty pierwszy czy ja pierwszy?
Ja.
Nie jesteś.
Dobra, to go.
No byłem, tylko zszedłem specjalnie, żeby ci pokazać, że da się.
Dobra, zostaw to ty.
Dobra.
Pamiętaj, jak strzelasz do tych aut tutaj na górze dwóch, to najpierw to
Kurwa.
Wow, samolocik, Mati!
jedno. Co tam się podziało?
Był samolot.
Samolocik.
No samolocik!
<laughs> Jaki zadowolony!
Ej, jeszcze...
Samolocik Mati!
Nie, że spadał samolot i akurat...
Gdzie on jest?
Mati...
Mati po Tytanie jest chyba.
O, ej, on przebiegł!
O kurwa, czemu? Co?
Szybko, Mati, biegnij, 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 biegnij!
Gdzie tu są następne pułapki?
Tu dopiero.
Nie mogę, zablokowałem się.
Dlaczego?
Nie, nie zablokowałeś.
<laughs> Ej, dlaczego tam to...
Dasz radę.
O Jezu.
Oj.
Okrucji.
Uważaj, bo wiesz, możesz wyskoczyć.
Zbugowało się, no nie wiem.
Ja nie wiem, gdzie tutaj są. O Jezus, samolot się Ej, jak ja mam przejść right now?
Ej, ten samolot. Ej, nie powinniś strzelać w ten samolot.
A ty nie powinieneś się odzywać ze światów, okej?
Kurwa, o, spadło!
Ty, rozwalamy im od razu samolot w następnej rundzie. Od razu. Pierwszy strzał pójdzie w samolot.
Ej, ale no bez kapi, ja nie jestem w stanie już przejść po tym.
Zobaczymy, czy będziecie takie śmieszki. No tak.
Zamknij dupę flotam, naprawdę.
<laughs>
Ej, a weźcie, spadnijcie te rzeczy, żeby mi się wyprostował samolot.
Postaram się.
Dobra, niech będzie.
To się zaraz spierdoli z Tottenhamem, tak jak ja.
<laughs>
Titan Devron!
Titan Defron.
Tatan.
Runda druga, ostatnia drużyna wygrywa.
Runda druga?
Pluton czwarty, lecimy.
Część druga z trzech.
Pluton czwarty.
Au. Dalej, kosiarzu umysłów, no lec.
Let's.
Lec.
Dobra, gdzie oni zaczynają?
Trzeba na górę wejść chyba, nie?
Tam.
Gdzie?
Tam.
A!
O! Samolocik!
Kurwa, ja nawet nie wyskoczyłem stamtąd.
O, samolocik!
O.
Ale ja nie mówiłem samolocik, więc te śmieszki są nie na miejscu.
<laughs> Strzelaj w samolot!
No strzelam!
Żeby spadł!
Żeby spadł na twój ryj.
U mnie biegasz gdzieś w ogóle obok samolotu.
A, ale przejechałem po samolocie. Widziałeś, Mati?
Ej, ty przebiegłeś
Ty!
Tak.
po takim przewróconym samolocie.
Ała, no! Wyjebał się mi!
<laughs>
Gdzie się wyjebał?
No,
Uciekaj, uciekaj, uciekaj!
Patrz. O. Co się stało?
O, samolocik! A, on powinien w ten sposób wyglądać.
Patrz, on się pali.
to się pali on? Po co?
No, ale już się nie pali.
Samolocik się pali.
<laughs> Za chwilę będzie się palił.
Dobra, to ustalmy, że bez strzelania w samolociki.
Ale przecież on przeszedł.
Nie no, trzeba, bo to jest...
Ale nie, po tym.
A.
Aha.
<laughs> Jezu.
Okej, bez strzelania w nie.
Ale chyba trzeba w niego, bo...
W sensie, nie, no w te duże, w te jumbo jety, nie strzelaj.
Ale nawet, ale jak strzelisz w ten.
Ale on jest przyblokowany nawet.
W pułapkę to i tak ten samolot się przechyli.
No.
Ale nie aż tak chyba.
No więc to...
Boże, Mati, tu jest samolocik.
Przepraszam.
Dobra, ej, Dobra,
Ej, bo samolocik jest deadly.
Ty strzelaj.
przeskoczyłem już.
Uważaj.
Dobra, ja strzelam jako pierwszy.
No dobra, ten samolot duży teraz?
No tak, no.
Nie, ale dobra, strzelcie w tą pułapkę, żeby nie było. Przed samolotem jesteśmy.
Sprawdźcie, czy to spadnie i rozwali wszystko.
Nie, jaką pułapkę?
No to auto nad jumbo jetem.
To wy sprawdźcie u siebie.
Dobra, skaczę, no.
Jakie to są kurwa debile.
Tak to byśmy siedzieli, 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 siedzieli.
No kurwa, ten samolot przeleciał.
<laughs>
A zobaczcie, bo ten po prostu, po tym się da przejść, nie?
Mano, ty teraz, nie?
Po tym się da, ale po tamtym nie.
No, po tamtym się nie da.
A czemu ty strzeliłeś?
Po tym się da bez problemu.
Bo za późno strzelałeś.
O Jezu, ale on mordą szoruje po tym.
<laughs> Uważaj, bo tam ciężarówek leci.
O, ciężarówek się ma.
Dobra, jestem tuż.
Fuck, samochód!
Ej, morda moja! Upadłem na ryjek.
No, ja też upadłem właśnie na mordę, tak samo.
Tak jak kurde, no... Schlierenzauer.
Nie strzelaj do tego.
Nie, nie, nie strzelam. Nie spychaj mnie.
Czekaj, nad nami coś jest? Okej, nie ma nic.
No sam jakieś tam, ale...
Ale tam. Fuck.
Dobra.
Ale bym strzelił do... No.
No i dlaczego to zrobiliście?
Nie strzelił do samolotu.
Nie strzelam do samolotu. I tak musi być po prostu.
No to jak musi być, no?
No tak, no.
No dobra, próbujemy, Mati, no co?
Może trzeba wsiąść do niego.
My nie damy rady.
Wsiąść do niego przez skrzydło. Znaczy, no nie wiem. Nie strzeliłeś w samolotu.
Lol. Mati.
No nie strzeliłem w samolot.
Jolololo!
Mati, jak ty... U mnie ty biegasz w powietrzu.
No, to też tak wygląda. Przebiegłeś?
No, przebiegłem.
A, no to czyli jest okej.
Da radę.
No. Da radę bez problemu jednak. Fuck! Ja byłem grzeczny! Dobra, przeżyłem.
Oj, oj, oj.
Mati, ty już pobiegłeś tam dalej?
Kurde, nawet nie wiem, gdzie on jest.
No nie bardzo. Ja jestem do tyłu. Nie.
A, widzę, że jesteś. Hi. A jest ciebie śmieszek.
Ja w ogóle nie wiem, gdzie on jest, a ty, Mano, wiesz?
Nie, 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 nie.
No na mapce tylko patrzę, ale też niezbyt wiem.
<laughs>
<laughs> Dobra, teraz go na teraz znowu.
Co się stało?
O, Flothar też spadł. <laughs>
Spadłem.
Mati, czemu popełniłeś
Ej, tam jest...
No bo ciężko po tych takich rampkach przeskakiwać, bo jest bardzo ciężko.
samobójstwo? Jezu, on płonie.
Po tych takich rampkach.
On płonie.
A gdzie ty jesteś? Jesteś dalej niż ja byłem? A nie, bo...
No nie wiem.
Nie, jest na tym samym.
Ty nie, jesteś dalej, przeskoczyłeś to. Proszę, Flothar.
Chyba to był...
No czemu ty ten samolot...
Poczekam sobie, poczekam, nie?
Nice one. Ale ja się boję. O, dobra robota, Michał!
A, bo to było!
Czemu ty samolot zużyłeś?
Michał, biegnij.
Nie widziałem, przepraszam.
Tam nade mną coś jest?
Dobra?
Ty, co ty?
Samolot!
Ty strollował cię.
Lol, fajny samolocik.
No, śmieszny.
Nice. Nice. Dawaj, Flothar.
A czekaj, gdzie mam teraz iść? Strzałka mi pokazuje w lewo, ale ja...
No musisz przeskoczyć tą siatkę. Na samolocik.
Mówisz?
Już?
O nie!
<laughs> Idealnie chyba wytimingowany.
Co się
Ja...
<laughs>
A, może spadniesz i przeżyjesz.
No, przeżyłem.
O.
Uderzyłem głową w balkon.
Ej, ten samolot cały zleciał.
No właśnie widziałem.
Tak? No i co, że patrzę.
Strzelił do ciebie.
Ej, ty, Mati, zobacz, ten samolot się pali.
No tak, Jumbo Jet, bo on pull up.
Lol, śmieszne. Zrzucamy?
Kurwa zrobisz.
No nie wiem właśnie, co on robi.
No on tam jest
Bo tam trochę płonie, tam...
Ale to auto nie wybuchnie.
uskuteczniane walenie konia.pl.
A ono płonie, tak może nie wybuchnąć.
Ale auta nie wybuchają w GTA 5, no ziomek.
Jak to nie?
No kurwa, to po GTA San Andreas się skończyło, że jak auto płonie, to wybucha.
Nieprawda.
Serio?
No nie wybuchnie to auto, no.
Nie. Jak to nie? Płonie silnik, potem...
Nie, nie wybuchnie, kurwa.
Ziomek, dasz mi kurwa dokończyć, czy będziesz pierdolił?
Ale nie ma sensu dawać się dokończyć, po prostu ci to auto nie wybuchnie, no.
Wybuchnie, bo pali się silnik, a potem się pali bagi, dopiero wtedy wybucha, kurwa.
I zgasiło się dlatego, że ty odbiegłeś, kurwa.
Fajnie, no, fajna historia.
Przestraszyło się, no ziomek.
A po co to rzuciłeś?
A, bo mogłem.
Kurwa, a wy jak to przebiegliście normalnie?
No, musisz tak jakby w powietrzu, że będziesz... A zresztą, zobaczysz.
Spróbuj se no.
No, nam się udało, także tobie też się na pewno nie uda.
Strzelaj do tego samolotu, niech wybuchnie.
Dobra, przyspieszymy go.
Ej, on płonie znowu.
Dobra, no.
Przebiegł, przebiegł, przebiegł. Tutaj nic nie ma, nie? Nie mamy nic.
No tutaj nie ma.
Dobra, ustawiam się tutaj. Dobra, ja zrzucam to.
Uważaj, uważaj, uważaj.
Proszę, zabij go, ty samolocie.
Czemu ty to zrobiłeś?
No spadł, dobra, lecę za nim.
Kurwa, myślałem, że tam skoczę.
Padł?
Lecę za nim.
Ładnie.
A jadłem dzisiaj obiad, fajnie, nie?
A ja hamburgera.
O której?
Od 13.
Wziąłem kawę z maka.
<laughs> Fajnie, nie?
Mati
Teraz ty pierwszy. Jak jest ciemno, ja pierdolę.
biegniemy?
Nie, czemu on nie spadł?
Ty nie trafiłeś w ten, teraz ja, chuj.
On kurwa nie spadł, czaisz to?
No, nas też.
Trzeba to na szybko, szybciora zrobić tam.
No, <laughs> Ej, lol!
Co ja się będę w tańcu pierdolił.
Mati, ty... U mnie biegłeś troszkę inaczej, wiesz, niż biegłeś.
No ale może co mnie to obchodzi? Nie!
A, dobra.
Nie! No i it's fucking joke!
Żebyś zdechł.
Się surlał skurwywi.
No jest, jest, jest.
Patrzcie ludzie, przyniosłem wam kogoś.
Zablokował całą drogę.
Razem ze mną będzie teraz filmy nagrywał, co nie? Brownie, pokaż, że jesteś grzeczny. Powiedz cześć do chłopaków. Nie gryź tego! Dobra. Pomachaj ludziom.
Dobrej woli.
A się bawić, pizda jebana.
Skoczyłem. No i Jezu, nie zależy mi na wygranej.
A bez takich, co?
Czemu to nie wybuchło?
No właśnie, czemu to nie wybuchło?
To czasem wybuchla, a czasem nie wybuchla.
A ja chcę, żeby wybuchło.
O, na ryj! Aż kurwa zrobiłem ślad kręgosłupem chyba. O kurwa!
Jak mnie zmiażdżyła, ja pierdolę!
Wow! Ale poszło ideolo,
No czemu?
Dobrze.
lolo.
Czy ja kiedykolwiek zagram coś w tym Deathrunnie?
<laughs> Different.
Mam dość, zrywam z wami współpracę.
Dasz, nie strzelaj w niego tak, Flothar.
A nie strzeliłem w niego.
Co się stało?
Flothar nieprawda.
Auto!
Spokojnie, teraz.
Co kurwa?
Ty patrz, z
Zmiażdżyło go?
Panie przeżył!
opóźnionym zapłonem. A, przeżył.
Dostał centralnie na machę i przeżył.
<laughs> Ej, ja... Zobacz.
Ej, czemu tamten samolot...
<laughs> Nie wiem. O.
Aha, no to fajnie, że strzelaliście w samolot.
A.
Nie, nie strzelaliśmy dopiero teraz.
Nie, właśnie ja nie strzelaliśmy.
Ale się
A, kurwa,
No.
pali.
Flothar na pewno strzelał.
Nie strzeliłem.
No tak, no sam się przewrócił, kurwa.
Naprawdę.
Mhm.
Ja nie strzeliłem.
Myślisz, że wybuchnie?
Kurwa!
Wybuchł! <laughs>
A wy co? Ała, jeszcze przyjebałem w billboard.
Napierdalali w niego.
Ciekawostka na dziś, jeżeli będzie się wystarczająco długo strzelał w samolot, on wybuchnie.
Ajaj.
No jaki śmieć, no dobra.
No dobra. Nie no, ja nie będę strzelał w samolot.
Dobra, niech robi to, no niech robi.
No dobra, niech robi.
No zobaczymy, czy będzie taki kozak jak...
Ale czemu teraz ty wszystkie zużywasz te? No ja też chcę coś porobić tutaj.
Aha, to rób.
Też to napierdalaj w tamtym samolocie.
<laughs> To rób.
LOL, u mnie Flothar biegniesz po niebie, ty.
No, no, no. Się zgadza.
No, no, no. Coś... Co? Szuruburu.
Dobra, jolo. <laughs> Dostałem. Z rejtem. Ała. Ej, Mati, musimy szybko, bo mamy mało czasu.
Dobra. We have some time, bitch. Don't you worry.
No, no, no.
I czemu to nie wybucha teraz na przykład?
No przeskakuj.
Bo...
Pali się.
Flothar!
<laughs> Przeskakuj, Flothar, kurwa, leci na ryj.
O, a mój się przewrócił na machę, nie wiem czemu, tak nagle.
Ej, a Flothar dalej idzie, no to... A nie, dobra, nieważne.
Nie, nie, nie.